Halo, halo, cześć, dzień dobry. Słuchajcie, witam Was w drugim dniu świąt. Jak widzicie, pełna ciemność. I chyba tylko my dziś będziemy spacerować. No ale w takim dniu, słuchajcie, spacerów się nie odpuszcza. Patrzę, że mam chyba źle ustawioną, bo widzicie moje trzymanko. No ale już teraz tego nie zmienię, bo jestem z psem i drugą rękę mam zajętą przez moją jogę, która dzisiaj jest, zobaczcie, z nami. Chodź, Jogi. Joga się bardzo ucieszyła na tego Powerwalka, bo ostatnio ze mną nie chodziła, ponieważ jest słabo wychowana i kiedy chodzimy sobie po prostu po ulicach, to joga zaczepia ludzi, ale pomyślałam, że dzisiaj naprawdę, naprawdę nikogo nie będzie. Cześć Wam, ja nazywam się Joasia Flis i spaceruję z Wami w czwartki i w czwartki zapraszam Was na takie mindfulnessowe spacery, na spacery ku uważności, po to, żebyśmy wszyscy uczyli się dużo bardziej uważnego życia i takiego postępowania z własną uwagą, dzięki któremu możemy skupić się dokładnie na tym, na czym skupić się chcemy. Dziś jest 26 grudnia, drugi dzień świąt. Ja święta spędzam u siebie w województwie zachodniopomorskim, tuż przy lesie. Poszłabym z wami do lasu, ale obawiam się, że i tak nic byście nie zobaczyli, więc idziemy sobie w kierunku, słuchajcie, miasta. U mnie jest pogoda październikowa. Mamy kilka raptem stopni na podwórku. I pies mi się tutaj kręci, słuchajcie, przepraszam was koło nóg. Kilka raptem stopni na podwórku, ale na plusie, jak na moje oko to jest takie 4-5 stopni. No i kogoś tutaj pieskiem, słuchajcie, miałam, więc muszę się skupić, chodź Jogusiu. Przejdziemy ładnie, bez zaczepiania pana. Mam nadzieję, że u was też jest dobra pogoda, taka spacerowa. Może macie trochę więcej śniegu. No dobra, cała idea Powerwalków ku uważności powstała po to, żeby ludzie mogli uczyć się tego, jak zarządzać swoją uwagą. Szczególnie wtedy, kiedy, słuchajcie, te problemy z zarządzaniem uwagą mamy. A kto ich teraz nie ma? Powiedziałabym, że mało osób w tej chwili nie ma problemów z zarządzaniem swoją uwagą, dlatego że same media społecznościowe, przestrzeń cyfrowa, po której my regularnie, codziennie spacerujemy, jest skonstruowana w taki sposób, aby tą naszą uwagą zarządzać za nas. To znaczy uczymy się w przestrzeni cyfrowej takiego postępowania ze swoim zaciekawieniem i ze swoimi myślami, czekajcie chwileczkę, które nie wymaga od nas świadomego działania. To oznacza, że pojawiają się po prostu różne bodźce w naszej przestrzeni, które cały czas ściągają światło uwagi na siebie i w ten sposób w zasadzie wielkie koncerny, które tworzą różne przestrzenie, zarabiają, bo dzięki temu, że nasze umysły wyewoluowały w czasach, w których tych bodźców było znacznie mniej i coś nowego oznaczało coś być może niebezpiecznego, coś, czym należałoby się zająć. Dzięki temu, że nasze umysły wyewoluowały właśnie w takim czasie, to one są bardzo wrażliwe na różnego rodzaju nowe bodźce. No i w ten sposób działa cała przestrzeń cyfrowa, która nas przekonuje, że każdy bodziec, po który, słuchajcie, sięgamy, który się pojawia w naszej przestrzeni ekranowej, cyfrowej, wydaje się być dla naszego umysłu nowy. Do tego służą kolory. Słuchajcie, bardzo mi niewygodnie, przepraszam Was, ale źle założyłam sticka, mam za mocno go skręconego i mój pies co chwilę potrzebuje, żebym zmieniała rękę, na której go prowadzę, więc wybaczcie tę dłoń w kadrze, ale już w tej chwili nie jestem z tym w stanie nic zrobić. Więc wielkie koncerny na tym zarabiają, wykorzystując do tego różne bodźce, od kolorów przez dźwięki, przez szybkość pojawiania się pewnego bodźca na szklanym ekranie, oszukując cały czas nasz umysł, że wszystko, co się za chwilę pojawi, jest nowe i godne i warte uwagi. Dla naszego przodka z przeszłości nowe i godne uwagi oznaczały te bodźce, to były te bodźce, które gwarantowały przetrwanie. To oznaczało, że jeżeli ja nie skieruję swojej uwagi na ten bodziec, który jest przede mną, to jest duże prawdopodobieństwo, że zginę, że stracę życie. Na tych prostych mechanizmach opiera się, neurobiologicznych, opiera się w zasadzie cała tajemnica współczesnego świata, który potrzebuje naszej uwagi, który karmi się naszą uwagą, który, słuchajcie, zarabia na naszej uwadze w taki sposób, że sprzedaje ją reklamodawcom. Dlaczego taki przydługi wstęp? Dlatego, że musimy zdać sobie sprawę, że przynajmniej od 50 lat, część z nas może trochę krócej, a część może nawet trochę dłużej, bo kiedy pomyślimy sobie o dużych miastach, o billboardach, o reklamach, o tym, jak reklama zrewolucjonizowała to, jak wyglądają przestrzenie miejskie, jak pomyślimy sobie o takiej rzeczywistości, to przynajmniej od 50 lat świat, w którym żyjemy, to jest świat, który nie tylko zaprasza nas do kierowania uwagi w te różne strony, które mogą być potencjalnie dla nas zagrażające, na przykład gdyby w tej chwili tutaj wyskoczył wielki pies zza rogu, dobrze by było, żebym zwróciła na niego swoją uwagę. Ale jeżeli pojawiłaby się wielka reklama nowego sprzętu, który powinnam mieć, dobrze by było, żebym umiała to odpuścić, tak, żebym umiała za tym nie podążać. I teraz przynajmniej od 50 lat świat walczy w taki sposób o naszą uwagę, wykorzystując coraz bardziej i coraz bardziej wiedzę na temat ludzkiego mózgu. Niestety takimi bardzo ważnymi osobami, które tworzą dla nas przestrzenie ekranowe, poza oczywiście informatykami, programistami, wizjonerami, są neurobiologowie, którzy doskonale wiedzą, jakie bodźce, w jakim odstępie czasu będą tę naszą uwagę przykuwać. No i w ten sposób jesteśmy przez lata, a właściwie całe nasze życie, trenowani do tego, aby nie być właścicielami własnego pola uwagi, tak? Jesteśmy trenowani do tego, aby to nasze pole uwagi oddawać komuś innemu i czemuś innemu. W ten sposób potrafimy spędzać godzinę przed ekranem telefonu, w takim poczuciu sytości, że tam się coś dzieje ważnego. W ten sposób jesteśmy w stanie oglądać godzinami rolki różne, albo wędrować po przestrzeni, która nas otacza, kompletnie jej nie widząc, tylko kierując wzrok od reklamy do reklamy. W ten sposób w sklepach na przykład zwracają naszą uwagę produkty, które dokładnie mają zwrócić naszą uwagę i reagujemy na to, na czym zależy producentowi. No, to jest trochę smutne na temat naszego świata, dlatego że to oznacza, że nasza uwaga wciąż jest bombardowana przemyślanymi sposobami na odwracanie jej od tego, co dla nas ważne. Bo jeżeli to światło uwagi, po pierwsze, jest cały czas bombardowane bodźcami, które je rozprasza, no to w dużym stopniu ten nasz mięsień uwagi jest rozregulowany, tak? On jest przemęczony, on jest rozregulowany, on jest przemęczony, on też w związku z tym, że jest za to nagradzany, że sobie skacze, jak tam sobie chce, to jest wyuczony takiego, słuchajcie, postępowania. Po drugie, to oznacza, że rzadko kiedy mamy taką pełną świadomość tego, jak tym naszym światłem uwagi zarządzać. To znaczy najczęściej nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak ono bardzo jest rozproszone. Raczej uznajemy ten stan rozproszenia uwagi za naturalny. Coraz więcej ludzi mówi mi, że Że mają problem z obejrzeniem jednego filmu od początku do końca, że mają coraz większy kłopot z tym, żeby czytać książkę przed snem, tak? Coraz więcej osób mówi, że 20 stron książki przed snem to jest znacznie za długo, że czują się szybko senni, że tracą koncentrację uwagi, że właśnie czytają i zapominają w trakcie, co czytali, że potrzebują wielu, wielu bodźców naraz i to jest właśnie efekt tego przemęczonego mięśnia uwagi, tak sobie go nazwijmy. To jest efekt tego nagradzania nas za rozproszoną uwagę. To jest efekt tego, że trochę nie mamy kontaktu. Tak jak nie mamy kontaktu z intuicją, ona gdzieś w toku, wiecie, rozwoju takiego racjonalnego, tak zwanego sposobu myślenia gdzieś nam trochę umknęła i traktujemy ją tak po macoszemu i coraz mniejszy kontakt mamy z intuicją. Tak samo mamy coraz mniejszy kontakt ze świadomym zarządzaniem naszą uwagą i właśnie dlatego takie praktyki uważnościowe są nam bardzo, bardzo potrzebne, żeby na nowo odkryć ten mięsień uwagi, zobaczyć, ojej, to jest światło, strumień zainteresowania, którym ja zarządzam, tak? To ode mnie zależy, gdzie ja ten mój strumień światła skieruję i czy ja osiągnę flow. No bo jest jeszcze taki stan flow, który sprawia, że my oddajemy się pewnemu automatycznemu działaniu albo takiemu, który sprawia nam przyjemność i się w tym tak rozgaszczamy, rozkoszujemy, rozgaszczamy, rozkoszujemy w taki sposób. Czekajcie, teraz tu puszczę mojego psa na stadionie. Chodź, Jogi, chodź, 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 tutaj tego nie ruszaj. O, chodź, pobiegasz sobie, chodź, tutaj idziemy. Rozgaszczamy i nagle stapiamy się z tym działaniem, które uprawiamy. Na przykład ludzie, którzy, słuchajcie, biegają, albo ludzie, którzy robią na drutach, osiągają ten stan flow. To jest zupełnie inny stan uwagi. To jest taki stan uwagi, który został w pełni zlany z tym, co robimy, z tą jedną czynnością i to sprawia nam dużą, dużą, dużą przyjemność. I teraz jak my możemy na co dzień, słuchajcie, zimno, <laughs> jak możemy na co dzień ćwiczyć ten mięsień, żeby go w ogóle odkrywać i ćwiczyć jego moc. Pamiętacie, jak ostatnio wam mówiłam 2 tygodnie temu, żeby pójść na taki uważny spacer na zewnątrz, przyglądać się światu, który nas otacza, próbować szukać nowych rzeczy, tak? To było takie ćwiczenie, które zapraszało was do tego, żeby zająć pozycję osoby obserwującej i szukać na zewnątrz nowych bodźców, nowych rzeczy, które mogłyby Was zainteresować, szukać z ciekawością, nie uciekać do swojej głowy, tak? No bo dzisiaj Wam opowiadam o tym, że świat zewnętrzny zabiera nam uwagę, ale pamiętajcie, że jest jeszcze coś takiego jak świat wewnętrzny, świat naszych wewnętrznych myśli, który, o, tam jest mój pies, słuchajcie, rozglądam się, który tę naszą uwagę też nam zgarnia, tak? O, znalazłam inne chwytanko od dołu, może tak wytrzymam, trzymając, który tę naszą uwagę zgarnia, czyli to, co sobie myślimy o tym, co będzie jutro, to, co sobie myślimy o tym, co było wczoraj, to, co sobie wyobrażamy, to jest coś, co nam to światło uwagi zabiera. Chodź, joga, idziemy nad rzekę. Dzisiaj Was zaproszę do takiego ćwiczenia, które może Was mocno skonfrontować z tym, jak ta uwaga Wam ucieka i pokazać Wam, na ile to jest trudne zadanie. W trakcie spacerowania, czy nawet jak będziecie w domu, siedząc na krześle, na poduszce medytacyjnej, albo po prostu spacerując, tak jak my to robimy, spróbujcie liczyć od 10 do 1, czyli przy każdym wdechu liczymy 10, wydech 9, wdech 8, wydech 7 i do zera. I tak w kółko. Zobaczcie, czy w ogóle jesteście w stanie, słuchajcie, to zrobię wam Blair Witch Project, <laughs> czy w ogóle jesteście w stanie policzyć do zera? To znaczy, jak wiele takich serii zdarzy się, w których uda wam się, albo może nawet nie uda, to nie jest najlepsze słowo, w których wy policzycie od 10 do zera każdy wdech i każdy wydech, będąc przy tym wdechu i wydechu. Ćwiczenie wydaje się banalne, ale jest o tyle trudne, że za każdym razem, kiedy pomyślisz o czymś innym, za każdym razem, kiedy skoncentrujesz się na czymś innym, najprawdopodobniej zapomnisz cyferki, to znaczy pogubisz się. Powiesz 10, a za chwilę już nie wiesz, czy to było 10, czy to było 9, czy to było 8. Chodź, Joguś. Chodź, chodź, chodź. Idziemy. Patrzcie, jesteśmy nad rzeką. No wy tego nie widzicie, ale jesteśmy naprawdę w ładnym miejscu nad rzeką. Tylko wołam mojego psa, bo on boi się, że się wykąpie. I licząc od 10 do zera, kiedy zauważacie, że się mylicie, to wtedy wracacie do tego miejsca, tak? Czyli wracacie do stanu, słuchajcie, wyjściowego i zaczynacie z powrotem od 10. Nie chodzi o to, żeby siebie jakoś oceniać w tej sytuacji. Nie chodzi o to, żeby jakoś siebie besztać, że ojej, znowu źle policzyłam. Chodzi o to, żeby wracać, świadomie wracać i rozpoznawać ten moment, tak? Co się takiego wydarzyło, że ja znowu się rozproszyłam? Gdzie ten mój umysł powędrował? Czy się rozproszyłam dlatego, że Mój pies właśnie próbuje wykąpać się w rzece. Czy się rozproszyłam, dlatego że przypomniało mi się, że mam dzisiaj gości i czym ja tych gości ugoszczę? Czy mi się przypomniało coś z przeszłości? Czy w ogóle zapomniałam, że ja miałam liczyć? To jest też bardzo częsty przypadek, gdzie po prostu zapominają, że mieli liczyć. Więc spróbujcie poobserwować przy tej praktyce ten swój umysł tak długo, aż zrozumiecie, które dystraktory są dla was największym wyzwaniem. Bo oczywiście rozpraszają nas różne rzeczy, ale jak to bywa z człowiekiem, każdy z nas ma swoją taką osobistą specyfikę, tak? Każdy z nas ma swoją własną tendencję rozproszeniową i niektórzy będą częściej zapominali, co mieli robić, a niektórzy będą częściej lądowali w przeszłości albo w przyszłości. To jest świetne ćwiczenie, które pomoże w ogóle wam namierzyć, jak ten wasz mięsień uwagi działa, rozpoznać, co jest przeszkodą i nauczyć się zawracać. Tak samo jak ja zawracam do was za każdym razem, kiedy moja myśl wędruje na moim psie, którego jednocześnie, słuchajcie, pilnuję, odwracam się do niego, coś tam mówię, ale za chwilę wracam do was z tym tematem. Tak samo wy chciałabym, żebyście spróbowali wracać do tego liczenia bez nadmiernego oceniania siebie i besztania, że nie wyszło, ale z taką właśnie próbą, okej, będę mieć na oku ten dystraktor, nie? Nauczę się za tym dystraktorem, słuchajcie, nie podążać, ćwicząc swoją głowę. Ja was zapraszam do tego, żeby to wam towarzyszyło codziennie na spacerze. Ja wiem, że wy spacerujecie z powerwalkiem, co w praktyce oznacza, że jednocześnie też się uczycie, rozwijacie, słuchacie innych ludzi. Jest to też jakieś ćwiczenie mięśnia uwagi, tak, który ma być skoncentrowany na tym, co ktoś opowiada, czego się uczycie. Stawię sobie was tutaj na chwilkę na zakończenie, ale jak będziecie spacerowali sami albo będziecie w jakimś miejscu, w którym, słuchajcie, nie będziecie słuchać audiobooka, nie będziecie słuchać muzyki, kiedy nie będziecie oglądać tego, co się dookoła dzieje, to spróbujcie podążać za takim liczeniem od tyłu, od 10 do 0. Możecie się pobawić od 10 do 0, od 0 do 10, przy czym to w dół zawsze będzie wymagało od nas trochę takiego większego skupienia i jeszcze większej uwagi na byciu tu i teraz, bo to pierwsze od 0 do 10 może odbywać się na, słuchajcie, zasadzie automatyzmu. Spróbujcie pochodzić tak przez najbliższy tydzień i sprawdzić, Jak to w ogóle jest być posiadaczem mięśnia uwagi? Jak to w ogóle jest z tym waszym uważnym byciem w zadaniu? Bo to jest jeden też z powodów odwlekania w czasie różnych rzeczy, porzucania planów, zapominania o różnych rzeczach. To jest też jeden z powodów niedbalstwa, że nam ten mięsień uwagi ucieka w różne miejsca. To jest też jeden z kłopotów osób z deficytem uwagi, tak? Czy są częścią ADHD, z którą najczęściej się borykamy, który ten deficyt uwagi polega na tym, że właśnie ten mięsień jest trochę nadmiernie przerzutny i za bardzo zainteresowany wszystkim, co dzieje się dookoła i wysiłkiem jest przy trzymaniu go w jednym monotonnym zadaniu. Słuchajcie, jak kiedyś byliśmy mali, to nie był najlepszy system edukacji, w którym my się wychowywaliśmy, ale jedno trzeba temu systemowi edukacji oddać. Wszyscy ćwiczyliśmy ten mięsień uwagi, dlatego że trzeba było na lekcji wysiedzieć i czasami czytać rzeczy, które nas nie interesowały, liczyć mozolnie, długo zadania, które wydawałoby się, że są bez sensu, wystać na mszy, na której nie rozumiemy za bardzo, o co chodzi. No ten system miał bardzo dużo minusów, ale plusem było to, że większość z nas potrafiła się przytrzymać przy czymś, na co nie ma ochoty. Ja nie jestem fanką przytrzymywania się przy rzeczach, na których nie mamy ochoty, ale jestem fanką tego, żeby to potrafić robić. To jest jedno z dobrodziejstw, bo czasami rzeczy, które są dla nas ważne, to są właśnie rzeczy, na które nie mamy ochoty. Czasami ten trening, pobieganie rano, napisanie kolejnej strony pracy dyplomowej, jak jakąś piszecie, wypełnienie dokumentów, posprzątanie w domu, skupienie się na przeczytaniu książki. To są te rzeczy czasami, na które my nie mamy ochoty i musimy umieć się przy nich przytrzymać. I to jest możliwe tylko wtedy, kiedy jesteśmy świadomymi zarządcami naszej własnej uwagi. Od tego się wszystko zaczyna. Dlatego czasem ta praca, taka wysiłkowa praca nad ćwiczeniem mięśnia uwagi to jest coś, od czego będzie zależało wasze przyszłe życie, od czego będzie zależało robienie rzeczy, które są dla was ważne i które ciągle wam umykają, bo wam się nie chce, co jest normalne. Natomiast to, że nam się nie chce, nie jest jeszcze żadną przeszkodą, słuchajcie. Czasem to, że nam się nie chce, jest po prostu wyzwaniem, na przykład wyzwaniem uważnościowym. Bardzo was pozdrawiamy z jogą. Chodź, Joguś. Jak widzicie, nawet jest taka pogoda, że nawet, słuchajcie, mojej wilczycy się za bardzo spacerować nie chce i stoi zastanawiając się, co ja tutaj robię na tym deszczu. Ale pozdrawiamy was serdecznie, bo czy pada, czy nie pada i czy pogoda jest sprzyjająca, czy nie jest sprzyjająca i czy nam się chce, czy nam się nie chce. Spacer jest tym, co robi nam naprawdę dobrze. Warto spacerować, warto tak zaczynać dzień.
Mam nadzieję, że Was do tego w Powerwalku zachęcamy, a ja Was już zapraszam do Powerwalka jutrzejszego. Pamiętajcie, że można nas oglądać na YouTubie, ale można nas też słuchać w podcaście na Spotify'u, więc wiem, że dla części z Was to jest fajne rozwiązanie. Trzymajcie się, wesołych świąt, bo jeszcze ich trochę zostało, Wam życzę i widzimy się w przyszłym tygodniu, w czwartek. Trzymajcie się. Hej, hej.